Witam wszystkich w grze Hero Wars. Dziś sprawdzamy tą pakę od Wakiwu i zobaczymy, jak tam sprawy na naszej nowej arenie. No cóż, grałem na ślepo przez trochę ponad 10 minut i przegrałem 6 razy, także mnie to zadowala osobiście. Nie jest to best team, mi się tak wydaje. W tym filmiku cały czas była ta sama paka. Także według mnie jest to paka ok, ale no być może są lepsze. Być może wiecie lepsze. No i teraz handlarzyka jeszcze zobaczymy. Jak potrzebujecie jakieś przedmioty, to sobie tu kupcie, by się opłacało. Lalki to ja nie wiem, czy lalka folio może i warto, bo tam mogą być. A kupię sobie parę sztuk kupię sobie. Zobaczę, czy tam są kamienie dusz folio, bo ja akurat potrzebuję. By się przydały. Także zobaczę. O, tu są. Tak, 10 kamieni dusz. Ok. Też ciekawy sposób na zdobycie tych kamieni dusz folio. Ja prawdopodobnie folio kiedyś będę robił na każdym koncie, ale nie teraz. No i teraz arena ta nowa. Zostało 16 dni do końca, czyli jest już połowa drogi. Także osiągnąłem Ligę Pretendentów, czyli to jest dość daleko. Powiem tak, że grałem sobie na sreberku, aż pewnego dnia zauważyłem, że mam niedaleko do Złotej Ligi, więc zrobiłem Złotą Ligę, dopłaciłem sobie tam szmaragdami i tak sobie no, doszedłem aż do Ligi Pretendentów, czyli to nie było takie trudne. W sumie jak grałem na złocie, to każda wygrana była warta 30, a przegrana 10. W obronie w Lidze Pretendentów każda wygrana jest warta 35, a przegrana jest w obronie warta minus 15, więc czyli zawsze jestem na plusie, nie? No oczywiście dziś dopłacałem i trochę przegrywałem. Nie zawsze staram się wydawać jak najmniej szmaragdów, ale nie zawsze mi się udaje wszystkie 11 razy wygrać. Czasami przegrywam dwa razy, więc tak to jest, że muszę po prostu Dopłacę szmaragdami i wtedy troszkę więcej dopłacam, żeby po prostu więcej punktów zdobyć i tak oto powolutku już jestem w lidze pretendentów. Nie wiem, czy dostanę się do tej galerii sławy, nie? Do tego top 300. No, na razie już jest połowa drogi, na razie już mamy, powiedzmy, nie mamy jeszcze 150 zawodników, ale jest już 121. Ja uważam przez to, że trochę na tej arenie zrobiono porządek i teraz mniej więcej spokojnie można jakoś tak rosnąć i więcej ludzi się dostaje do Galerii Sławy. Także jest dość dużo. No i nie ma tego, że jest trochę więcej punktów od Złotej Ligi, nie ma tego, że jest trochę więcej punktów za to, że użyjemy mniej bohaterów do ataku, także to tak to jest. Więc punktów jest zawsze tyle samo, w Lidze Pretendentów jest zawsze 35 punktów i już mam 3545 i to się pewnie obniży do jutra, bo już dziś grałem, także no i żeby dostać się do top 300 muszę mieć 6500, więc jest jakieś światełko w tunelu, że do ostatniego wagonu wskoczę i będę miał no, jakąś tam nagrodę na końcu, ale i tak uważam, że ta arena absolutnie się nie opłaca, chociaż te malutkie nagrody jakoś tam umilają, no zwłaszcza ta energia, a tak to naprawdę to nie bardzo ta arena mi się podoba. Moim zdaniem jest mega nieopłacalna. Było lepiej, stało się po prostu to, co się stało, teraz jest moim zdaniem gorzej. Także no i mam nadzieję, że ja zostawię ten filmik WakiW, który podaje tą pakę. Mam nadzieję, że macie swoją lepszą. I ja tak nie bardzo mi się chciało tam szukać. Być może WakiW następnego dnia jakąś inną pakę rzuci, ale to jest mało prawdopodobne. Myślę, że jutro będę grał tą samą pakę, a chociaż Satori myślę, że no nie bardzo tu pasuje. Ja bym Satori wywalił, postawił na przykład Dantego, coś takiego na przykład. Albo zamiast Satori bym coś innego postawił, na przykład Ishmaela. Nie ma tu Axla. Szukam kogoś z Axlem. Może bym postawił... Tu też nie ma Axla. Kogo bym postawił zamiast Satori?
Celesta? Tak. Może bym Celestę postawił. Spróbuję zaatakować. Ciekawe, czy nie przegram. Bo jest mniej więcej podobna. Jest tak samo słaba i prawdopodobnie zginie. Jak nie zginie, to nawet będzie lepiej. No ale Satori umniejsza... Tak, nie. Jednak Satori jest dobry. Bo Satori jednak umniejsza inteligencję magów, więc jednak Satori jest ok. Także może być jeszcze gorzej. No, czyli powodzenia.